Siemano łobuzy, witam was pajdak z LamGamestv, a w dzisiejszym filmie poświęcimy sobie trochę czasu na przegląd czasopisma Retro, które jest wydawane pod banderą CD Action. Na czasopismo nie powiem, jak pierwsze wzmianki się pojawiły już w październiku 2016 roku, to może i troszkę na nie czekałem. Potem ono się jakoś ukazało, żebym was nie oszukał, pod koniec grudnia, czy na początku stycznia, jakoś w tym na przełomie roku się ukazało to czasopismo, no i generalnie jakoś dałem sobie z tym spokój, ale ostatnio będąc na poczcie, u nas na poczcie jest stoisko z gazetkami, wiadomo o co chodzi, i tak sobie wysyłam paczuszki i patrzę, leży to retro. Podchodzę, patrzę, cena 9,99, myślę, stan konta się zgadza, dobra, biorę. Dobra, biorę. No i dostaliśmy to czasopismo retro od CD Action, ale czy czasopismo jest warte uwagi? Słuchajcie, zaraz przejdziemy na <laughs> stoliczek, także wam pokażę paręnaście stron tego czasopisma. Teraz tak słowem wstępu powiem wam, że jak za taką cenę, to kurczę jest nawet sensownie. Mamy bardzo dużo tutaj rzeczy, których tak, niektóre niekoniecznie ja pamiętam, bo byłem za młody, a większość świeżych graczy to będzie dla nich naprawdę bardzo ciekawa przygoda. Mamy tutaj na przykład bardzo obszerny artykuł na temat historii Blizzardu, jak to wszystko się toczyło od najwcześniejszych czasów aż po współczesne, czyli mamy i Warcrafty, i Diablo, i Starcrafty, także wszystko, co jest najfajniejsze. Mamy też przegląd serii Final Fantasy od jedynki do szóstki, także te czasy, których ja siłą rzeczy nie mogłem pamiętać, bo dopiero Finale znam od siódemki, te wcześniejsze części poznawałem później, także też tutaj jest fajnie to zrobione, że coś takiego zaprezentowali. Co my tu jeszcze mamy? Będę się posiłkował, bo nie wszystko pamiętam. Też bardzo ciekawą rzeczą było to, że zrobili przegląd gier na NES Classic Mini, a także bardzo fajny artykuł o Tonym Hawku całej serii, znaczy tej w sumie podstawowej, tych pierwszych czterech częściach, bo wiadomo, że ta piątka co wyszła jest wzmianka, ale piątka jest jaka jest. Znaczy nie grałem, ale z tego co widziałem, to wygląda to mizernie. Także dobra, przechodzimy teraz do części stolikowej i ja wam zaprezentuję, jak gazeta się prezentuje od środka. Także witam was ponownie. Tym razem już na stoliczku gazetkę mam przygotowaną, także jak widzicie, front okładki się prezentuje całkiem nawet klimatycznie. Mamy tutaj Space Invaders na okładce, także tutaj jest bardzo fajnie, bardzo ubogo, co troszkę robi ten klimat lat 80. w tym wypadku. <laughs> Nawet tutaj jak mamy działy pokazane, to też Ripley i Pap jest w klimacie pacmanowskim, także mocno retro. No po otworzeniu wiadomo, oczywiście reklamy muszą być, jakoś się musi gazeta utrzymywać z tego. No i tutaj też spis treści w stylu DOSa, także dla tych, co pamiętają czasy starokomputerowe, to na pewno łezka wokół się zakręci, bo jednak taki obraz zobaczyć to jest już teraz rarytas.
I cóż, po otworzeniu dalej mamy ten właśnie obszerny artykuł o Blizzardzie, o którym wam mówiłem. Całą historię przedstawioną, jak widzicie, od 1991, tutaj przez Warcrafta, Diablo kultowe, StarCraft, Diablo 2, uwielbiam tą grę, ale jakbym teraz miał ją odpalić, to nie wiem, czy bym miał ochotę po prostu przechodzić <laughs> kolejny raz Diablo 2. Mimo wszystko wspominam bardzo dobrze te czasy, jak się grało w Diablo 2. Tutaj mamy Warcraft 3, kolejna świetna gra. Też tutaj była, poczekajcie, chyba dalej troszkę, abym nie ominął tego dalej. Tutaj mamy World of Warcraft, jakoś nigdy to nie przemawiało do mnie, MMORPG nie są jakąś moją najmocniejszą stroną. I tutaj jest też fajne, o tym chciałem powiedzieć, ten aneks, tutaj nawet zaznaczyli to jako aneks, czyli artykuł o Warcrafcie przygodówkowym, który nigdy się nie ukazał, ale coś kojarzę, że można było jakiś czas temu to pobrać skądś, ktoś tam coś tam załatwił to i można było w to pograć, bo ona była oficjalnie anulowana. Mamy tutaj napisane: niedokończony kod krąży po sieci. Także dla kogoś, kto jest w temacie, to może być na propsie. I tutaj mamy, czy androidy śnią o point and clickach, i to jest nawiązanie do tego, czy androidy śnią o elektrycznych owcach, jeżeli się nie mylę. To jest nawiązanie do powieści Philipa Dicka, na podstawie którego powstał film Blade Runner, no i na podstawie którego potem powstał właśnie ten point and click, o którym jest tutaj artykuł. Także bardzo fajnie widać, że autor artykułu był troszkę w temacie, za co bardzo szanuję. Widzicie, tutaj jest bardzo obszernie, mamy też kilka screenshotów całkiem niezłej jakości, bardzo to podjudza atmosferę, pokazuje, jak gra wyglądała, także tutaj jak na najwyższym poziomie jest to zaprezentowane. American McGee's Alice grałem kiedyś w demo też, notabene z CD Action, także wszystko zostaje w rodzinie, w pełną wersję nigdy nie grałem. Settlersy 1 i 2, troszkę nie moje klimaty. Dalej mamy artykuł o Mortal Kombat. Z tego, co widzę, tutaj jest uchwycone, są 4 części. Prawdę powiedziawszy, za Mortal Kombatantem jakoś za specjalnie nie przepadam. Ta przedostatnia część to jest 9, czyli Mortal Kombat, po prostu ten reboot, co był. Bardzo fajna gra, jednak nie moje klimaty. Dungeon Keeper. Też kiedyś próbowałem grać w jedynkę, ale strasznie mnie odrzucała warstwa graficzna i nie grałem, ale artykuły bardzo fajne są tutaj. Bardzo, bardzo dobrze jest to napisane. Jednak ci ludzie z CD Action troszkę już lat siedzą w branży. Czasem według mnie jest za mało szczegółowo, za mało detalicznie o konkretnych grach. Szczególnie przy Final Fantasy się rozczarowałem, ale o tym będzie za chwilę. Baldur's Gate, kolejny rodzaj RPGa.
którego zabijcie mnie nie lubię. Baldur's Gate mi się podobały <laughs> na Playaka dwójkę. To było dobre, te Dark Alliance były bardzo w porządku, ale tutaj też Baldur's Gate, jak ktoś lubi, bardzo ciekawy artykuł w tym klimacie. Widzicie, bardzo obszerny, tu już mamy czwartą stronę. <laughs> Pokémon Trading Card Game na konsolę Game Boy. Na konsolę Game Boy. No i tutaj już gra <laughs> klasyka gatunku, czyli RPG, w którego o dziwo nawet ja grałem na PC-cie i o dziwo mi się podobał, czyli Gothic. Poza tutaj przybliżeniem serii mamy też opisy, co zostało wycięte z finału. Oczywiście niedużo tego jest, wszystko jest potraktowane troszkę po macoszemu, ale dla młodszych graczy na pewno jest to jakaś nowość, ale starość i fajnie, że ktoś coś takiego robi, że chce przybliżać stare gry młodym graczom, bo jakby nie patrzeć, to młodzi gracze kupują CD Action. Ja jednak już wyrosłem z kupowania CD Action, chyba że dałem kalendarz, <laughs> wiadomo. Jagged Alliance 2 też grałem w pełną wersję i co najśmieszniejsze, też grałem w ją z gazety CD Action. Jak byłem młodszy, kupowałem CD Action nałogowo. I Jagged Alliance taktyczna gierka, no jak ktoś lubi takie klimaty, to spoko. O, tutaj jest bardzo fajny artykuł o serii Tony'ego Hawka. Bardzo mi się podobało, tutaj wiele w ogóle smaczków wyniosłem, bo było opisane, jak Tony Hawk w 2015 roku robił ostatnią 900 w swoim życiu, czyli trik, na podstawie którego był znany. No i co najśmieszniejsze, znalazłem potem to, jak robi ten trik w internecie. No to jakbym nie przeczytał tego, to bym o tym nie wiedział. A Tony Hawk'a bardzo szanuję, bardzo lubię tą postać. No i mamy tutaj właśnie artykuł o tych pierwszych czterech częściach, czyli Tony Hawk's Pro Skater, chociaż pierwsza się nazywała Skateboarding w Europie, to taka ciekawostka już ode mnie. Dalej co mamy? Star Wars TIE Fighter. Nie moje klimaty, tego artykułu nawet nie czytałem, bo zupełnie nie przepadam za tego typu grami. I tutaj dochodzimy do sedna Final Fantasy. Szanuję Final Fantasy, wiecie, że uwielbiam Final Fantasy, ale tutaj twórca artykułu tak troszkę w mojej opinii po macoszemu postąpił z tymi częściami, bo według mnie powinno być <laughs> pierwsza część powinna być rozpisana przynajmniej na dwie strony, wiecie, o co chodzi. Za mało jest przekazu, żeby się dowiedzieć, co w tych grach było fajnego, znaczy są wypunktowane najważniejsze rzeczy, czyli co ta gra wniosła jakby do serii i do rozwoju gry RPG, ale generalnie tutaj widać, że sam twórca artykułu wydaje mi się, że troszkę za mało w to pograł, ale rozumiem, że też gazeta nie jest z gumy i musiał się zmieścić na ilości stron. Tutaj bardzo sentymentalna podróż Twórca artykułu w klimaty Silent Hill. Bardzo mi się podobał ten artykuł. Fajnie jest oddana atmosfera w ogóle tej gry, jak ktoś grał to i przeczyta to, to na pewno mu się spodoba. To było bardzo ciekawe, czyli Bajtek. Bajtek, historia Bajtka. Bajtek był czasopismem wydawanym w naszym kraju. Tutaj nawet mamy napisane od kiedy, od 85 do 96. Ja z racji młodego mojego wieku, który już nie jest wcale aż taki młody, nie miałem możliwości poznać tego czasopisma, więc bardzo chętnie sięgnąłem tutaj, aż Smuggler pisał artykuł, więc jak wiemy, Smuggler od lat dzierży pióro w CD Action na całkiem wysokim poziomie, co mi się bardzo podobało i bardzo fajnie się to czytało, można było się troszkę przenieść tak mentalnie w tamte czasy i zobaczyć, jak wyglądały czasopisma kiedyś, poczytać o tym, jak to było. Także bardzo fajny artykuł, bardzo obfity. Dalej mamy serię felietonów. Dalej mamy Art of Space Invaders, w ogóle już sam początek, czterokrotnie zwiększyła sprzedaż konsoli, na której była ekskluzywem. <laughs> Piękne czasy, chociaż nie moje. W Space Invaders grałem, ale nie przepadam. Nie rozumiem troszkę jaranka, ale potrafię się wczuć w sytuację, że w 78 roku takie coś, jeszcze do tego posiadanie tego czegoś w domu mogło wkręcić człowieka i się mu to po prostu podobać. To jest coś, co każdy powinien przeczytać, kto jest fanem Wiedźmina. Czyli jak powstawał Wiedźmin i jak się rodził. Tutaj nawet są screeny z tej wersji z 97 roku, która miała się ukazać, ale się nie ukazała. Także bardzo fajny artykuł dla fanów Wiedźmina. Ja akurat nie jestem fanem tej gry, jakoś mi się po prostu ten styl grania nie podoba, ale sam artykuł w sobie ciekawy, jeżeli ktoś lubi tą serię. I na koniec tutaj <laughs> Tamagotchi. Kto posiadał Tamagotchi? Łapa w górę. Ja posiadałem jakąś podróbę Tamagotchi. Generalnie tutaj mamy też o komputerach, jak tutaj widzicie, w 99 roku, czyli jak to wszystko wyglądało. Ja pamiętam te czasy, jak jeszcze z worki się ustawiało na Master i Slave, żeby dyski działały. Nie wiem, czy teraz tak działa, bo dyski są takie duże, że jeden dysk twardy mi wystarczy. Ogólnie jest to o całej historii komputerów, jak to wyglądało w latach 90. No i tutaj mamy jeszcze klimaty dosowskie. Zupełnie nie moje tematy, bo jak wiecie, jestem graczem konsolowym, ale jeżeli ktoś się jara tym, to na pewno tutaj łezka mu się wokół zakręci. Można w dużym skrócie podsumować jeszcze raz, jeszcze chwilka. Zaraz będziemy podsumowywać Nintendo Mini Classic, konsola, o której ja już się wypowiadałem tyle razy, która jest bardzo na propsie. Mamy tutaj przybliżone według nich najfajniejsze pozycje, które zostały zamieszczone tutaj, no i krótką wzmiankę o tym. Tutaj mamy o programie Sonda, który leciał w telewizji, też go nie pamiętam, więc nie wiem, jak się to odnosi do prawdy, ale mimo wszystko też fajnie, że były takie klimaty puszczane w telewizji, tak, o jakiejś technologii i tego typu rzeczach. I na samym końcu mamy wywiad z Brianem Fargo, znanego z inXile Entertainment. Także tutaj też się postarali, bo załatwili wywiad z jakąś osobą z branży. Na końcu mamy o tym, że gry w pudełkach są na propsie, a cyfrówki są słabe. <laughs> W skrócie myślowym. I tutaj po prostu ostatnia strona. Można teraz bezpiecznie zamknąć czasopismo. Wiecie, co jest największym plusem tej gazety? Bo tak, ktoś powie, no dobra, ale po co to wszystko? Przecież to wszystko można wyczytać w internecie. Można, ale głównym według mnie zamysłem stworzenia gazety retro była nostalgia. Wiecie, jakie to jest fajne uczucie, jak sobie otwierasz na którejś tam stronie i masz Pokémon Trading Card Game w 2017 roku? Że to jest nie do pomyślenia. Wiadomo, że teraz z perspektywy czasu dla niektórych to może być, jest, na pewno gazeta nie jest robiona dla wszystkich, tylko dla określonej grupy osób. No jak zacząłem artykuł o Final Fantasy od całych pierwszych 6 częściach, to byłem pod ogromnym wrażeniem, że można jeszcze <laughs> coś takiego pisać i to nawet w dobrym stylu. Wiadomo, że to nie wróci ten klimat gazet lat 90., ale sam fakt zrobienia takiej gazety, a dlaczego my tutaj Duke'a Nuka żeśmy pominęli? Duke Nuku jest jeszcze. Musiałem mi się strony skleić, także <laughs> artykuł o Duke Nukem 3D też jest i to jest po prostu... Ja byłem zachwycony tym, że w dzisiejszych czasach powstało czasopismo, które w pełni, nie to, że w jakimś tam stopniu, tylko w pełni traktuje o tematyce starych gier, chociaż są tu rzeczy napisane w większości oklepane, no jedyne co są takie świeże, no to same odczucia twórców tych artykułów na ten temat, ale uważam, że za cenę 999, 9999, tak, za cenę 9,99 jest to naprawdę dobra opcja, żeby sobie przypomnieć trochę starych czasów, a młodzi czytelnicy na pewno łykną w jakiś sposób może bakcyla retro grania i się wkręcą w temat, także według mnie, jak na swoją cenę gazeta jest dobra, mam nadzieję, że to nie będzie jednostrzałowiec, tylko wyjdzie więcej numerów tego czasopisma, bo tutaj jak na razie jest taki trochę miszmasz, mamy trochę o komputerowych grach, troszkę o konsolowych i generalnie nie wiadomo, na czym się sfokusują, a fajnie by było, jakby robili na przykład numer poświęcony cały, nie wiem, PlayStation, NES-owi, jakiś przegląd najfajniejszych gier czy coś na tej zasadzie, by było fajnie to poczytać, ale ogólnie jak dla mnie całkiem niezła okejka, takie 7 na 10 daję temu numerowi. Więc niech chłopaki walczą dalej i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Myślę, że teraz czasopismo jeszcze gdzieś dostaniecie bez problemu, chociaż miesiąc się kończy, ale wątpię, żeby nakład tego zszedł jakoś super. Także zobaczymy, co będzie dalej. Ja uważam, że jest w porządku. Także moi drodzy, w dzisiejszym odcinku gościł magazyn Retro, który jest wydawany przez CD Action i który okazał się być całkiem w porządku. Także wielkie dzięki za uwagę. Trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce. Cześć!